Siemanko moi drodzy, w dzisiejszym odcinku. Moi widzowie, dzisiaj fajny dzień. A toż dostałem maila, że Bartek chce mi przekazać paczkę. Chce mi przekazać paczkę, którą mam tutaj. Jestem ciekaw, co jest w środku. Wiem, że jest coś tam żywego. Natomiast też wiem, że nie są to ptaszniki. Więc aż mnie normalnie składa teraz, żeby zobaczyć, co tam jest. Normalnie ręce mi się trzęsą. Eee, więc za chwilkę co? Odkładam pakę na stolik, zmienimy kadr i polecimy z tematem. No i dobra, paczka jest na stole. Mam nożyk. Także otwórzmy sobie to. Słuchajcie, no przekazywał mi to z ręki do ręki tutaj w moim mieście, więc ona też nie jest jakoś tam na pewno pozaklejana. E, nie było bynajmniej sensu tego zaklejać jakoś szczególnie. Także co? Otwieramy. trzy, dwa, jeden. E, coś jeszcze trzyma. No i wtopa. Coś jeszcze trzyma. Przelecimy jeszcze, słuchajcie, raz. Teraz już powinno być, myślę, ok. To jeszcze raz. trzy, dwa, jeden. O. Coś się nam tu wysypuje. Jakieś, słuchajcie, papierki. No dobra. Mamy, słuchajcie, papierki. Papierki, papierki. Jeszcze raz, w sumie to folia, a nie papierki. No ale okej. Okay. Oj, normalnie powiem wam, że... Och. Dobra. Zabieramy to. O, już widzę, gdzie zakupy. O, ja, o nie! Nie! Czy wy to widzicie? Ja nie mogę przekląć, słuchajcie, ale normalnie nie. Nie wierzę. Nie wierzę. No to mamy takie, słuchajcie, te ee, dżindżiboły do suchego terrarium, czyli do skorpiona w sumie by się nadawały, więc, więc fajnie. To się na pewno przyda, ale zobaczcie, nie, kur... Jo! O! No dobra, no dobra. Zobaczmy sobie dalej.
Nie, po prostu nie. Dobra, mamy mech torfowiec. Też się przyda do bardziej tropikalnego terrarium, także fajnie. O, tu widzę, że Deal Pack od Vantisów. Ale powiem wam, że te liście, te liście to jest po prostu genialna sprawa. Miałem kiedyś takie liście u R S U-sów i po prostu jest mistrzostwo. Jest mistrzostwo, no zobaczcie tylko. Zobaczcie na tego liścia. Czerwoniutki, no super to wygląda. Super to wygląda. Miałem kiedyś paczkę, zużyłem. No potem przestałem nagrywać i, i tyle było z tego. Ale no liście są fantastyczne. Także super, naprawdę super. Dziękuję bardzo, bo to na pewno się przyda. Tylko oczywiście też, słuchajcie, w takim terrarium bardziej suchym, no bo to podejrzewam, że spleśnieje. Ja to używałem tylko u R S U-sów, więc nie wiem, jak to się zachowuje w suchym terrarium, ale myślę, że pleśniem obejdzie. Mamy dwa korki i w ogóle nie! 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 No przeszedł Bartek sam z siebie w tym momencie. No przeszedł, słuchajcie, sam siebie. No nie! Dobra, wyciągniemy. Tu jeszcze jest jakieś pudełko, jest pojemnik, no to też fajnie, bo w sumie z tym mógłbym mieć problem. Ale no nie. Pojemnik odłożę. Słuchajcie, nawet nie wiem, za co się zabrać. Nawet nie wiem, za co się zabrać. No, no nie. No nie. Dobra. Otwieramy. Otwieramy. Ja nie mogę. Co to jest? Samczyk. Motley Het Amel. No dobra. Spójrzcie tylko. Mamy samczyka. Ja nie mogę. No cyrk. No słuchajcie, no cyrk. No po prostu cyrk. No nie wierzę po prostu. No nie wierzę. Zesikam się za chwilę. Ja. Tylko nie ma miseczek. O kurde. Będę musiał coś wymyśleć. Takich, wiecie, żeby wodę nalać, nie? Bo pojemnik jeden jest, drugi jakiś zorganizuję zaraz. No nic, będą musiały przetrwać chwilę w mniejszym pojemniku, bo powiem szczerze, że no nie spodziewałem się, że tutaj będą, słuchajcie, węże zbożowe. Myślałem, nie wiem, wiecie, o jakimś skorpionie, o jakiejś jaszczurce, jak mi mówił, że to nie są ptaszniki. Ale no nie spodziewałem się węży zbożowych. No mówił, że są to węże, z, że, że są to węże. Mówił, że są to zwierzęta z jego rozmnożenia. Ale no, no wiecie, no zwierząt ogólnie innych niż ptaszniki jest po prostu całe mnóstwo, nie?
Także ło. No nie, no nie. Spójrzcie na ten pyszczek. No nie. Ja. No i co ja mam teraz zrobić? Jeszcze zobaczymy drugiego zaraz. Jeszcze zobaczymy drugiego. Ale jaja. No i przybywa, no i przybywa, słuchajcie. W ogóle Bartek mówił, że w związku z tym, że nie kręciłem chwilę, to wie, że mam deficyt zwierzaków. Dlatego postanowił mi je podarować. Ja po prostu jestem w tym momencie w szoku. Eee, pogadaliśmy chwilę, bardzo miło się w ogóle rozmawiało. Ale no to, to przeszło moje jakiekolwiek oczekiwania względem tego, co miało być, słuchajcie, w paczce. Naprawdę. No cyrk. No po prostu cyrk. No i zamkniemy go na chwilę, no bo nie mam przygotowanego pojemnika. I zobaczymy sobie tego drugiego. Otwieramy. Ja! To jest co? Butter Tessera Het Amel. Samica jeszcze w dodatku. No nie! No nie, no po prostu nie uwierzę. Ja! Pięknie. Piękna jesteś. Po prostu piękna. Cudo. Cudo. I też patrzcie, jak tą główkę wychyla. Zobaczcie, co tu się dzieje. No cyrk. Cyrk na kółkach. Cudo. Po prostu cudo. Na szczęście mam, słuchajcie, lignocel, nie? Znaczy to tam nie byłby problem, bo, bo najwyżej bym po prostu wziął na ręcznikach papierowych je przez te dzień, dwa. Ale lignocel mam całe szczęście, więc nie ma z tym problemu. No i cóż. Są dwa piękne wężyki. Dwa piękne, dwie kolejne mordy do wykarmienia. No nie. No po prostu nie. Ach. Przyznajcie, że jest po prostu mistrzowska. Mistrzowska jest. W ogóle ten pasek tutaj u góry żółty na, na grzbiecie, no coś pięknego. Dobra, no musimy, słuchajcie, znaczy w sumie musimy, muszę zorganizować teraz pojemnik, no tak jak mówię, jeden jest. Jeden jest i, i muszę wziąć jeszcze jakiś drugi, żeby te wężyki w coś, jakiś domek im dać chwilowo.
Dobra, moi drodzy widzowie, mam dwa pojemniki, więc jest dobrze. Ja sobie te dwa pojemniki w tym momencie w sumie użyję tego korka, co był w paczce. Tutaj damy może ten mniejszy. Taki ten korek jest taki, taki właśnie do góry trochę, więc tak średnio. Tu damy ten większy. <clears throat> Słuchajcie, to w ogóle sobie przełożę na razie. E, oczywiście będę musiał tutaj za chwilę sobie załatwić miseczkę z wodą, coś będę musiał wymyśleć. E, coś wynajdę, ale to już myślę, że bardziej poza kadrem. No i co, no tak na dobrą sprawę, no to tyle. No bo tutaj nic więcej na tą chwilę nie będę robił, no bo te pojemniki są tylko na chwilę. E, no i co, no i zobaczymy. No tutaj do większego pójdzie na pewno samica. Do tego, natomiast do tego pójdzie samczyk, no bo jest po prostu z tego co widzę mniejszy. E, no i tak sobie wymyśliłem, nie? Także zostaje nam wyciągnąć, słuchajcie, gagatki. No i mamy, słuchajcie, jednego. Trochę będzie próbował uciekać, no bo po przejażdżce, po podróży na pewno jest trochę rozdrażniony. O, uciekasz. Ale spójrzcie tylko. No spójrzcie tylko. Piękny, piękny, słuchajcie. Piękny. Piękny. Naprawdę, słuchajcie, piękny. Mistrzostwo. Po prostu mistrzostwo. Taki maluszek, taka glizda. No i już gdzieś zwiewa. O, tak. Już się uspokaja. Super. Dobra. Wkładamy go do zbiornika, do nowego domku tymczasowego. Niech sobie idzie. Pięknie. No cudo po prostu, słuchajcie, cudo.
No i dobra. Jeden już jest. W zamieszkałym nowym miejscu. Zaraz go zamkniemy. Pyk. I lecimy z drugim. No i mamy drugiego. To jest już ta samiczka. Też, słuchajcie, no cudowna. Po prostu cudowna. Bada teren. Żebyś nie spadła. Spójrzcie tylko. No po prostu majstersztyk. Majstersztyk. Nie no. Spójrzcie na nią. No nie. Piękna dziewczyna. Piękna. Oj, gdzie spadasz? Piękna dziewczyna. Ciekawska. Powiem wam, że ciekawska. Nawet bym powiedział, że bardzo. Ale dobra. To dajemy ją, słuchajcie, do pojemnika nowego, tymczasowego. Nie tu, tu idź. Też niech się schowa. No i mamy. I mamy, słuchajcie, mamy dwa. Dwa nowe wężyki. Będą filmy cudownie. Po prostu cudownie. Jeszcze tylko naklejeczka, żebym wiedział, co to jest. Muszę sobie potem pozapisywać. O. Zacnie. Zacnie. No i moi drodzy, tyle na dzisiaj w tym odcinku. Ja jestem po prostu przeszczęśliwy. Słuchajcie, jestem przeszczęśliwy, że trafiły do mnie dzisiaj dwa węże zbożowe. Nie spodziewałem się tego, także super. Dziękuję, Bartek, bardzo. E, mam nadzieję, że też będziesz oglądał dalej mój kanał, dalej lajkował, dalej coś tam komentował. No i tyle, słuchajcie. Do następnego, trzymajcie się i cześć.